Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest z nami Konrad Karwat. Witam Cię.
Witam serdecznie.
Przywitam się, chociaż tych piąteczek zbiliśmy dzisiaj trochę.
Tak, dzisiaj odwiedziłeś nas na treningu, bardzo nam miło. Fajnie, że wpadłeś do nas i wszystkich ogólnie zapraszamy, redaktorów, do trenowania.
No, <laughs> słuchajcie, zapraszam serdecznie. Ja przed chwilą robiłem taką zapowiedź, bo mieliśmy troszeczkę inny pomysł na ten wyjazd, natomiast fajnie, że dzięki tutaj gościnności Marcina też udało nam się tę większą część treningu, cały trening praktycznie nagrać, więc zmontujemy z tego pewnie takie fajne kompilacje, żeby ludzie zobaczyli, jak ciężko się trenuje. I pierwsza rzecz, z którą się zderzyłem, to to, że to Marcin mi zapowiadał, że no nie ma odpuszczania i że nie będzie tutaj odpuszczania.
Nie, no tu widzisz, to jak przychodzisz, to widzisz, i to mnie to właśnie w tym klimacie urzekło. Co zawsze dużo osób się pyta właśnie w wywiadach, jak przeprowadzają, co takiego jest w tym trenowaniu tutaj, w tym miejscu z Badlem. To teraz właśnie to doświadczyłeś, to jest właśnie to. To jest dyscyplina, tu się nie możesz odezwać, żartować, nie możesz pieprzyć o głupotach, tu masz robić robotę, zejdziesz z maty, możesz sobie jaja robić, wszystko co chcesz, jest fajna atmosfera, ale na macie jest robota i to mi się zajebiście podoba, że przychodzę tu, ja wiem, że tu zrobię robotę, wiem, że nie przyjadę tutaj z Łowicza na marne, tylko naprawdę zrobię to na 100%.
No powiem Ci, że wiesz, ja gdzieś tam w różnych klubach byłem też, no polecam serdecznie każdemu w ogóle, kto zajmuje się dziennikarstwem, jeśli chodzi o MMA, żeby też spróbował potrenować, bo też zobaczy inną perspektywę, trochę otwiera. Ja byłem zaskoczony, ale pozytywnie właśnie tym, że tutaj nie ma zbędnego czasu na takie gadanie, uśmiechy. Jest to przed, jest to po, natomiast atmosfera na treningu, ciężko trenujemy, ciężko pracujemy.
Widzisz, jaką my relację mamy razem z trenerem. Z trenerami ogólnie, bo też Jacek Żelazko jest, tylko że Jacek w sobotę tutaj nie trenuje z nami. To widzisz, relacja jest taka koleżeńska i tak dalej, ale do momentu wejścia na matę. Potem jest robota, potem Marcin jest sensejem, jest trenerem i wiesz, i nie można przerywać, głupich pytań zadawać, tylko trzeba robić po prostu.
No ja wiesz, ja byłem jeszcze w czwartek tutaj na sparingach grapplingowych i właśnie wtedy mi Marcin mówi, w sobotę masz być, Konrad też będzie. Ja mówię, dobra, no ale wiesz, to przyjdę, tylko wywiad zrobić. On mówi, nie, masz przyjść na trening. Ja mówię, dobra, w piątek odpuszczam Piotrkowską, <laughs> tylko ewentualnie na chwilę i...
A z tą odpuszczaniem to trzeba się zastanowić, bo tutaj jak miał wybrać Zenit czy Piotrkowską, to nie wiem co.
Nie, zapytaj się Nikoli, wczoraj byłem na kolacji i wiesz, pierwsza mówię, muszę iść, jutro trening i wstałem i poszedłem także.
Ale to z Nikolą łazić po Łodzi, to co to nic ciekawego.
Konrad,
To od kebaba do kebaba.
no właśnie byliśmy na kebabie i smaczny. Słuchaj, Konrad, co u ciebie? Bo powiem ci tak, dzisiaj akurat High League w Łodzi. Ty jesteś z Łowicza, więc w sumie tutaj niedaleko. No, szkoda, że ciebie nie ma na tej karcie walk.
No powiem Ci też, trochę właśnie tym jestem rozczarowany, bo tu jednak, kurczę, kupę ludzi, sam widzisz, nawet chłopaki co mówili tutaj w przerwie, ilu ludzi by tu przyszło, wiesz, tutaj na moją walkę, dużo moich znajomych, bliskich, pewnie też część rodziny, bo to jednak jest naprawdę, no, rzut beretem, tak można powiedzieć, bo 45 minut drogi mam do Łodzi, godzinkę, tak mniej więcej. No szkoda, no bo wiadomo, następna gala pewnie gdzieś tam będzie dalej, no bo tutaj raczej no, dla mnie blisko jest Łódź Warszawa, tak, więc raczej następna gala High Liga Nie odbędzie się ani w Łodzi, ani w Warszawie, będzie gdzieś daleko, trzeba będzie tam dojechać. No już tych kibiców będę miał mniej, wiadomo, nie? Szkoda, no szkoda mi jest bardzo.
Ja wiem, powiem ci szczerze, troszkę nie rozumiem właśnie też High Liga z racji tego, że tutaj ty jednak masz dużo, mocną społeczność. Wy jako Strong Ekipa też macie bardzo mocną społeczność, kanał, który robicie i te odcinki, gdzie też jeździcie do zawodników, naprawdę się to mega, mega rozwija i fajnie się to ogląda.
No to bardzo nam miło, no właśnie robimy to dla ludzi i też fajny jest odzew, taki pozytywny, że wiesz, ile mamy na przykład wiadomości takich na Instagramie, że kurde, dzięki wam zacząłem trenować. Powiem ci, to jest najpiękniejsze, co możesz usłyszeć, robiąc ten YouTube, bo wiesz, wiadomo, że jakieś pieniądze z tego zarabiasz, fajnie jest i tak dalej, ale że ktoś jednak, kurczę, dzięki tobie gdzieś tam ruszył tą dupę z fotela i zaczął coś robić ze sobą, nie?
Słuchaj, mieliście przyjemność potrenować też z Damianem Janikowskim. Ty miałeś też okazję troszkę tam powalczyć w klinczu, w zapasach. Damian się bije na tej gali. Jak oceniasz Damiana, tą jego siłę, to jego umiejętności zapaśnicze?
No, bardzo dobry zawodnik, wiesz, kurczę, to nie jest mój level, nie jest mój poziom w żadnym wypadku. No, ale mam nadzieję, że kiedyś może w przyszłości uda mi się gdzieś tam na takim poziomie jak Damian Janikowski czy właśnie zawodnik z KSW być.
Ale ty się też mega rozwinąłeś, też mega, wiesz, tak, no też nie miałem za bardzo czasu obserwować, mogliśmy tylko razem robić to powiem ci szczerze, że naprawdę, no, wysoki poziom, no nie powiedziałbym, że tu odstajesz od którychś z chłopaków, naprawdę robisz z nimi jak równy z równym.
Ja nie będę ukrywał, ja ściemniam, nie będę kłamał, ja talentu do sportu walki nie mam. Tylko ja po prostu ciężko pracuję. Ja na przykład mogę powiedzieć śmiało, że talent do sportów siłowych gdzieś tam był, no bo wiesz, też te wyniki miałem duże jak na młody wiek, a tutaj tego talentu nie mam, ale staram się nadrabiać wszystko ciężką pracą, nie? Czyli trenować naprawdę ciężko 2 razy dziennie. Ojej.
Jest Nikola!
Siema, siema, cześć Konrad.
<laughs> Słuchajcie, władca Piotrkowskiej w Łodzi.
<laughs> A czemu? Pozdrawiam. Pozdrawiam. Mówię, krzyczę z daleka, Konrad, pozdrow, nie chciał mnie pozdrowić, to pozdrawiam sam siebie. Pozdrawiam. <laughs>
Wiesz, jaki będzie tytuł? Nikola przerywa wywiad. <laughs>
Weź go tam wytnij. <laughs> Chamsko.
Nikola przerywa wywiad Konrada.
Agresywnie jeszcze. A stoi się cieszy i słucha tam. <laughs> Jezu.
Czyli ty właśnie tak jak Pudzian, skoro sam twierdzisz, że nie masz talentu, tylko ciężka, ciężka praca.
Nie lubię, wiesz, nie lubię zapierdzielać. Tak się śmieję zawsze z rodzicami, że po prostu tak pracoholizm mam we krwi, lubię zapieprzać, czy to jest jakaś właśnie taka zwykła praca, czy tam tą siłownię, co prowadzę, ten kanał, czy to MMA, po prostu lubię pracować. Nie wyobrażam sobie po prostu, że wstaję rano i nie robię nic, nie?
No i dobrze, słuchaj, miałeś okazję trenować z Damianem Janikowskim, zaraz też pogadamy o typowaniu. Miałeś też okazję, na kanale robiliście odcinek z Mamedem Chalidowem.
Powiem ci więcej, tutaj pomagałem Mamedowi w przygotowaniach też. Tutaj
Bo on był tu u was w Łodzi, z tego co wiem.
ja byłem u niego właśnie z tym filmikiem, później on był u nas na 2 dni i później ja byłem jeszcze raz u niego. Tutaj właśnie poprosili tutaj trenera, żeby mnie przyjechał i pomagaliśmy to w przygotowaniach.
Jak wyglądają przygotowania? No, ja to doskonale rozumiem, że Mamed chce porobić z ludźmi, którzy są dużo silniejsi od niego. Ciężko jest też takie osoby znaleźć. Natomiast powiem ci, że jeśli Mamed sam prosił to, żebyś przyjechał, to chyba jest to spore wyróżnienie.
Powiem ci taką sytuację, która miała miejsce może z miesiąc temu. Siedziałem sobie na balkonie, już nieważne co robiłem, oparty byłem o barierkę powiedzmy. I tak sobie myślałem. To powiedziałeś ty, kamerzysta, nie? Ja tego nie powiedziałem. Ale stałem sobie oparty o barierkę i tak sobie dumałem właśnie. Myślałem sobie, no i tak w lewą stronę się odwróciłem, tam córeczka spała, wiesz, tam przez tą szybę i taką, mam takie zdjęcia, wiesz, nad telewizorem. I tak, kurde, wygrałem puchar z Sławkiem Toszkiem Polski. Startowałem z naprawdę z najlepszymi zawodnikami w tym kraju, jeżeli chodzi o strongman i teraz mam okazję trenować z Mamedem Chalidowem. To ja naprawdę jestem już człowiekiem spełnionym. <laughs>
No nie, no, powiem ci szczerze, że to wiesz, to jest takie spore wyróżnienie, nie?
To jest mega duma.
I to wiesz, w tak krótkim czasie, nie?
Spore wyróżnienie to mało powiedziane, dokładnie, jeszcze w takim krótkim czasie. No, też dużo szczęścia gdzieś mam na tej swojej drodze, nie będę tego ukrywał, że to wszystko to mi tak przychodzi. Szczęście od Boga mam po prostu jakoś tak, że trafiam dobrych ludzi na drodze i tak się to toczy, nie?
A to wiesz, to też nie jest tak, że to idzie samo z siebie, bo wydaje mi się, że jeśli ty dajesz dużo, wiesz, dużo, dużo od siebie, że jesteś dobrym człowiekiem, no to też, wiesz, ciężko pracujesz, masz pokorę, to też to wraca, wiesz, w bliższym czy dalszym dystansie.
No tak, ale sam wiesz, to szczęście zawsze jest potrzebne. Musisz mieć tego szczęścia do wszystkiego. No i tu mi się gdzieś też właśnie to pofarciło, że no, to trener ma też szerokie kontakty, jeżeli chodzi o sporty walki. I fajnie, że się mogłem przydać w takim, słuchaj, no, będę oglądał tą walkę i oglądając tą walkę będę wiedział, że jakiś cząstek w niej miałem udział, tak? To jest też piękne, nie?
Słuchaj, jak wyglądały te treningi z Mamedem? Jest na pewno u niego spryt, na pewno u niego ta szybkość, technika jest na wysokim poziomie, bo siłowo widziałem, że jednak był do zdominowania, nie?
Nie no, wiesz, no ja jednak nieco nie byłbym strongmanem, wiesz. Ja na przykład nie lubię, jak ktoś o mnie mówi, a to wkurzył mnie kogoś właśnie, ktoś podczas jednego wywiadu powiedział, no, po tej walce możemy cię nazwać sportowcem. Ja tak słucham, mówię, a wcześniej to kim byłem? No przecież ja byłem strongmanem, ja nie byłem.
Który to kanał? Dzisiaj się z nimi widzę, to to wyjaśnię.
Sam sobie wyjaśnię. <laughs> Nie.
<laughs> Zaproś na matę i pokaż, wiesz.
Ale nie, no wiesz, sportowcem ja byłem zawsze, tylko po prostu zmieniłem dyscyplinę, wiesz, no ja trenowałem po prostu wcześniej co innego, teraz te treningi się zmieniły na wydolnościowe i tak dalej, no takie te typowo pod MMA, ale no sportowcem byłem zawsze, no ja nigdy nie byłem jakimś tam głupkiem z internetu, nie?
To jest prawda. Słuchaj, 2-0. Taki masz rekord, na razie się nic nie zapowiada. Natomiast, no tak jak powiedziałeś, żałujesz, że nie możesz tu w Łodzi zawalczyć, więc pewnie będziemy czekać gdzieś dopiero po nowym roku na twoją walkę. Natomiast czy jest ktoś, wiesz, wiadomo, że ty nikogo tu nie będziesz wyzywał, natomiast czy jest ktoś, z kim po prostu chciałbyś się zmierzyć, bo cię elektryzuje takie starcie, bo cię ciekawi, bo chciałbyś, wiesz, mieć takie wyzwanie z Nikola tam, że z nim.
Nie, nie mogę tego powiedzieć przed kamerą. <laughs> Stracę dobry wizerunek. Z Nikolą nie. Czy Nikola psychicznie mnie zamęczy, że wstawia te głupoty na Instagram, więc on, popatrz, co on z Pudzianem robi.
No.
Tam co tydzień jest zdjęcie na Pudziana, story na Pudziana, Pudzian się złapał siatki, Pudzian się fikołka zrobił, Pudzian się przewrócił. Człowiekowi żyć nie daje, no.
A teraz się pojawiło na Twitterze, jak Pudzian tam dodał zdjęcie z nogą, Nikola musisz i tam wszyscy, że wchodzi za Mameda.
Jakby to powiedział trener Bandel, nie prowokuj głupka. <laughs> A tak to do tego starcia, no to wiesz co, no chciałem z Piotrkiem Piechowiakiem zawalczyć, bo tutaj wiesz, z Krzyśkiem wygrał, z Krzyśkiem trenowałem całe życie strongmanów i to mi się wydaje, że taka fajna walka by była, nie?
Fajnie, co prawda nie te same organizacje, bo jednak Piotruś jest związany z Fame'em, natomiast tak.
Ale wiesz, Fame z High League'iem teraz dobrze żyje, więc mi się wydaje, że takie wypożyczenie raczej by nie było z tym problemu. Czy do nas do High League'a, czy ja tam do Fame'u, to bez różnicy jest totalnie.
A ty już gdzieś proponowałeś włodarzom Fame'u, przepraszam, włodarzom High League'u, że takie starcie by cię interesowało czysto sportowo, tak?
No pewnie, że tak. No ja rozmawiałem właśnie przedstawiłem, że chciałbym z Bestią Piechowiakiem, no i czekamy cały czas na rozwój sytuacji. Tam Piotruś wiem, że coś tam nie może, bo przygotowuje się do takich zawodów kulturystycznych, ale no jak skończy swoje przygotowania, to może udało się do takiej walki doprowadzić, nie?
No ja ci tego życzę, bo to by było naprawdę bardzo, bardzo fajne starcie. Waga ciężka, tam dużo kilogramów w oktagonie, natomiast naprawdę no to jest takie starcie, które by elektryzowało i powiem ci szczerze, że bardzo szkoda, że tego starcia nie ma na tutaj gali na piątce, bo powiem ci, że mam trochę niedosyt, jeśli chodzi o tą kartę walk.
Powiem Ci, no poprzedni, znaczy nic tu nie ujmując tej gali, no bo poprzednia była też bardzo mocna, Załęcki, Szpilka, kurde, bardzo fajna walka, nie? Tu w sumie tutaj też mamy Don Diego z Damianem Janikowskim. To na przykład dla mnie to jest najciekawsza walka tej gali, nie?
A dlaczego typujesz Don Diego? Bo ja widziałem u ciebie na Instagramie, że ty stworzyłeś kupon dla Fortuny i tam typowałeś Don Diego, a jednak miałeś okazję trenować z Damianem i jednak twój typ poszedł na Don Diego.
Tak. No ale miałem też okazję przez chyba poprzednią, nie tą co była, tylko jeszcze poprzednią galę Gromdy byliśmy, jakby to powiedzieć, ambasadorami jakoś tak.
No byliście na Gromdzie, pamiętam.
Byliśmy na Gromdzie, tak? Jako tam, też można powiedzieć, że w pracy, nie? No to ja walkę Don Diego widziałem o takiej odległości jak...
On wtedy z Wasylem walczył, nie?
Kurwa, nie widziałem czegoś takiego w życiu nigdy, nie? Wtedy sobie powiedziałem, że z kim on by nie walczył, to tak będę stawiał na niego, bo powiem ci, że to jest tam... <laughs> No nie wiem, czy on bólu nie czuje, czy on jest jakoś, nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć.
Znaczy jest, miałem okazję gdzieś tam kiedyś trenować, czy być na seminarium u właśnie Mateusza, no jest niezwykle inteligentnie walczącym zawodnikiem, który potrafi w trakcie walki zmieniać styl, czy dokładać nowe akcje, szukać rozwiązań.
Bardzo. Ale dodaj do tego to, że to nie chodzi tylko o początek walki, tylko w każdym momencie walki. Czy on na każdym, na takim potwornym zmęczeniu on to robi.
Nie,
To jest chore, nie?
właśnie mistrzowski poziom jest wtedy, kiedy ty potrafisz w czwartej rundzie zmienić coś, bo zauważyłeś, że wiesz, że jest luka na to.
Tak. Tak, tak. Tak. Mega, mega, mega gość. Widać, że to też z pasji robi, fajnie się na niego patrzy. Zresztą nie to, że ja Damianowi nie kibicuję czy coś, bo dla mnie jest ta walka mega ciekawa. No, musiałem postawić, no to postawiłem tak, nie? Kto wie, czy dobrze, czy niedobrze, to się okaże.
Znaczy, wiesz, to jest też, wiadomo, że nikt tego nie bierze do siebie, bo to jest forma zabawy, tak? To nie chodzi o to, że ty chcesz, żeby Damian, nie wiem, jakoś tam przegrał, tylko po prostu wydaje mi się, że to forma zabawy, wydaje ci się, że...
Tak. No ale wiesz, jak jesteś zawodnikiem, to cię wkurza, to dlaczego tak postawiłeś, wiesz? To też tak mówi, no ale jak sam walczysz, to wkurza takie coś, nie?
Słuchaj, myślisz, że Damian nie będzie w stanie zdominować zapaśniczo Don Diego?
Nie wiem, jakie Don Diego ma zapasy, też wiem, że trenuje <laughs> w Ankosie, mocny klub zapaśniczo, więc na pewno też się tam rozwinął. I jeżeli pokaże dobre te defensywne zapasy, no to w tej stójce tam coś może przełamać Damiana Janikowskiego, nie?
No, wydaje mi się, że w stójce ma spore szanse, natomiast pytanie, czy zdołał nadrobić ten etap obrony zapaśniczych, no bo jednak Damian raz, że klasyk, a potem już te zapasy pod MMA robi kawał czasu, a jak mogliśmy zobaczyć, czy wy będziecie mogli zobaczyć na treningu, no nie jest to takie łatwe. Ja gdzieś tam trenowałem klasyczne zapasy, to jednak...
No właśnie, też, ty jesteś zapasikiem chyba, nie?
Ja, wiesz co, ja kiedyś w podstawówce trenowałem zapasy, potem już poszedłem w tą drogę MMA i parę lat gdzieś to MMA trenuję, natomiast no wiesz, brakuje też regularności i tego, żeby trenować, wiesz, i się rozwijać cały czas, tak?
Dokładnie, a jeszcze teraz mi przypomniałem, jak spojrzałem na oktagon, pytałeś się, jak to z Mamedem Chalidowem było. Przysięgam ci, przysięgam wam z ręką na sercu, że wchodząc do pierwszej, drugiej walki, nie miałem takiego czegoś, że o kurwa, nie, walka jest. Pierdolę, co teraz robić? Nie miałem tego w ogóle, naprawdę nie miałem tego w ogóle. Tutaj też ten trening z Mamedem tak fajnie, ha, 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 dobra, dobra, to robimy sparingi, nie? Ja stoję tu, Mamed stoi tam. To pamiętam, jak <laughs> to powiedział, każdą setną sekundy ci streszczę. No i tam Jacek Żelazko zamyka klatkę, łup, ten zatrzask, ja tak stoję tak. O kurwa, Mamed Chalidow. <laughs> Wiesz, tak nagle ci tak, o kurwa, to jednak to jest Mamed. Nie? No i tak jednak w głowie coś tam się i <laughs> trochę wolniej zaczęło stykać, nie? To tak jeszcze w formie żartu mi się przypomniało, nie?
Trema na sparingu, no ale słuchaj, ja się nie dziwię, bo pewnie gdzie, wiesz, zamknęliby mnie tutaj w klatce z Mamedem, to też bym pierwsze 30 sekund miał takie ostrożnie bardzo, nie?
Tak.
A potem już pewnie, wiesz, gdzieś tam byśmy posparowali, tak? Natomiast nie dziwię się, że było zaskoczenie.
Ale mega sympatyczny gość, powiem Ci też, mi się to podobało tego podejścia na przykład do mnie, wiesz, no ja te MMA trenuję tak naprawdę co, z rok czasu, nie? No to tak naprawdę ktoś, kto trenuje sport walki, to jest jedno wielkie gówno, tak? No bo przez rok czasu, no jak się możesz rozwinąć? No niewiele zrobisz postępu, nawet jakbyś trenował dzień w dzień, no nie dojdziesz do takiego poziomu. A mi się podobało to podejście, że do mnie tak podszedł właśnie jak do takiego zawodnika już, nie? Że tu Konrad to, tam, tak, no mega to było, nie? To się dało odczuć, nie?
Ale Konrad, ja ci powiem, że wiesz, też robiąc z tobą, no to ty naprawdę masz spory progres.
Bardzo fajnie.
Wydaje mi się, że to, że trenujesz w tym miejscu, to naprawdę widać po tobie, że ty się mega rozwijasz i masz bardzo dobre umiejętności, to mogę śmiało powiedzieć.
No słuchaj, jak mam coś robić, to będę to robił na 100%, nie chcę robić tego na pół gwizdka, nie? No, robić coś tak, żeby robić o, no to bez sensu w ogóle za coś zaczynać, do czegokolwiek podchodzić.
Dobra, no to nic, czekamy na twoją walkę. Muszę cię jeszcze zapytać pewnie o Abusa, bo tam była ostatnio <laughs> sytuacja z policją śmieszna. <laughs> Jak ty się...
Nigdy w życiu!
<laughs> Jak będzie miał walkę z Pudzianem? <laughs>
Czyli nie wiadomo kiedy.
Muszę cię zapytać o tą akcję Abusa z policją, bo też tam sporo portali o tym zaczęło pisać. Jak ty się do tego odnosisz?
Wiesz co, ja to się nie chcę tego odnosić, no bo tutaj jednak tam... I wiem, że Dominik ma się odnieść na kanale Strong Ekipa, także czekamy na materiał tam, co on się wytłumaczy. Ja też powiem Ci tak, nie oglądałem. Myślę, ja ogólnie byłem za tym, wiesz, za czym, żeby zrobić analizę tego materiału, nie? Żebyśmy po prostu siedli sobie we trzech na naszym kanale i puścili ten materiał. Stop, Dominik mówi, puszczam dalej stop, Dominik mówi. I tak moim zdaniem to powinno wyglądać. Ja to się nie chcę na ten temat za bardzo wypowiadać, nie?
Myślisz, że to jest taka trochę burza w szklance wody, takie, wiesz, po prostu szukanie sensacji?
No na pewno gdzieś też, no mówię, to... Wiesz, ja tą sytuację znam troszeczkę inaczej niż ty, bo ja znam ją od środka, nie? Więc tam też są różne fakty. Ja bym nie chciał o tym. Nie, jeżeli ja się teraz wypowiem, to też nie będę obiektywny w tym temacie, nie?
Rozumiem, słuchajcie, Strong ekipa, Abus tam na pewno skomentuje, natomiast
Czekamy na wypowiedź rzecznika Strong Ekipy pana Dominika Abusa. Będzie zwołana odpowiednia konferencja prasowa, będzie można zadawać pytania. Przypominam. Tajna konferencja prasowa, proszę mieć stówę w kieszeni, bo będą niewpuszczani dziennikarze.
Konrad, dziękuję Ci bardzo za trening, dziękuję Ci bardzo za wywiad. Widzimy się pewnie jeszcze dzisiaj na High League'u.
Tak jest, do zobaczenia. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.